Let's go. Jedziemy z tematem. Czy mnie dobrze słychać? Poczekaj, poczekaj, nie wiem, gdzie te wizytówki dać. Do nerki damy. Największy grzech social media w dzisiejszych czasach to twierdzenie, że zasięgi organiczne nie istnieją. One istnieją dlatego, że ludzie tworzą wartościowy content i w zamian za to dostają zasięgi organiczne. Gdyby nie było wartościowego contentu, Facebook byłby słupem ogłoszeń, dlatego zasięgi organiczne istnieją, mają się bardzo dobrze. Są z tym pewne związane mity typu, że edycja postów czy automatyzacja postów obniża zasięgi, to nieprawda. Zasięgi organiczne są bardzo teraz rozbudowane i jeżeli ktoś pozna ich algorytm, to zdobędzie przewagę lepszą niż kiedykolwiek. Moim kluczem na sukces w social mediach jest charyzma, czyli cecha ludzka. Drugim są relacje międzyludzkie, bo social media to przede wszystkim ludzie. Ktoś bez charyzmy? Tak, ale inaczej. Ten ktoś jest bardziej analityczny i na przykład lepiej liczy, a jak liczy, zrobi lepszą reklamę. Czyli każdy powinien być sobą, bo wtedy nie będzie miał żadnej konkurencji. Najważniejsze to jest odkryć swoje zdolności. Jeżeli ktoś nie chce łączyć życia prywatnego z zawodowym, niech tego nie robi na siłę. Dlatego, że to nie jest warunek, to jest możliwość. Ludzie są bardziej ekstrawertyczni, mniej, introwertycy mają swoje przewagi i niech tam ich szukają, gdzie są w czymś lepsi. Bo czasami umiejętności introwertyków związane na przykład z bardziej bezpośrednim kontaktem czy opieraniem się bardziej na zasięgach reklamowych może przynieść równie dobre wyniki, ale inaczej. Do zobaczenia na fejsie, Rahim Blak.